Znajdujemy się na terenie byłej stacji kolei parkowej w Bydgoszczy. Znajduje się w lokomotywie spalinowej z serii WLS. Niestety lokomotywa ta została spalona w 2011 roku. Skąd wzięły się materiały do budowy tej kolejki? Historia jest dosyć długa i zawiła. Lokomotywy z serii WLS do Bydgoszczy przybyły z Wyrzyskiej Kolei Powiatowej. A skąd szyny? Szyny użyte przy budowie tej kolejki zostały pozyskane z odcinka Bydgoszcz-Koronowo w 1992 roku. Znajduje się we wnętrzu tej lokomotywki i teraz opowiem Wam, co do czego służy. Także zacznijmy od największego pokrętła w tym ustrojstwie. Jest to hamulec. Powyżej hamulca znajduje się przysłowiowy gaz. Nastawnik obrotów silnika. Po lewej stronie od gazu znajdują się biegi, tak jak w samochodzie można powiedzieć. A tutaj po lewej stronie za biegami mamy drążek do zmiany kierunku jazdy. Przód, tył. Piasecznica. Do czego służy piasecznica? Piasecznica sypie piasek na szyny wtedy, gdy jest ślisko i lokomotywa robi... Jak lokomotywa pali gumę. No i ostatnim elementem, a w sumie to przedostatnim, w tej lokomotywie jest sprzęgło. I teraz ostatnim, naprawdę już ostatnim, jest gwizdawka. Znajduje się przy podwoziu tej lokomotywy, przy wybrakowanym podwoziu, trzeba podkreślić, ale nie brakami będziemy się zajmować w tym odcinku, tylko hamulcami. Są to hamulce mechaniczne. I jak takie hamulce zacisnąć? W bardzo prosty sposób. W kabinie lokomotywy znajduje się śruba rzymska, którą kręcimy i ona nam ładnie znajduje się przy pozostałościach naszej kolejki wąskotorowej, kolejki parkowej, a są to podkłady wąskotorowe drewniane. Niestety taki przykry los je spotkał. Niestety po warsztatach kolejki parkowej i równi stacyjnej nie zostało praktycznie nic. Tylko te nieszczęsne ruiny i ogromny wolny plac.
To już niestety koniec dzisiejszego reportażu. I na koniec zadajmy sobie pytanie, jaki los czeka inne kolejki wąskotorowe w Polsce? Dziękuję za oglądanie.